Jest, ładny. O, o, dobry będzie. A. O, o, o. Chodź, chodź. O, o. Ach. Nowy kolorek. Twisterek. No i zaczynamy z powrotem zabawę. O, wypiął się pięknie. Opa. Nie, wypiął się, wypiął się. Ale tam się zamala. Uuu, stój, stój, stój. Ryba się wypięła. To trzeba będzie wyciągnąć. O, ty grubasku. Dobra, muszę go chwilkę tak schować. pięćdziesiąt siedem centów. Nowy zbiornik. Fajna. Wypadałoby jeszcze fotkę zrobić. Ale spoko, zaraz coś ogarniemy. Najpierw do wody, niech trochę odpocznie. Strzelisz mi fotkę na szybko? A tu daj, na chwilę wezmę, żeby odpoczął sobie. Nie jest jakiś wielki, ale mówię. Uwaga.
To stronę, nie?
No, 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 ja ci ty, ty poczekaj. Bo tu w zawodach biorę udział, wiesz? Ustawię ci fotę i, i w tą stronę, nie? Tak, ja, tu, ja go tu wezmę. Czekaj, tu się i tak nagrywa.
Cienie trochę widać.
Ale poczekaj, poczekaj.
Jest to.
Opa. Jedna, dwie i wystarczy. Poszło?
Poczekaj.
Dobra, bo to, to mała rybka jest.
Nie, tu cień widać.
Dobra, spoko, jedna. Dobra, jest. O, rybka na pięćdziesiąt siedem. Jest marmur. Sami zobaczcie, czternastka. Nowy kosiarz z pięknym ogonkiem. No jak już widzicie, to już nie jedną rybę przeżyło. Szybko się wyczepił. Działamy dalej. Ta dozbrojka jest trochę za długa, no ale no nie, nie będę teraz już zmieniał. Zaraz szybki, szybki pomiar rybki. Wygląda na pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem. I co? I działamy dalej. Jest! Jest! Kolejny. O, no. A ta to mała ryba jest. <laughs> No ten ma z pięćdziesiąt. Tym razem wziąłem, założyłem wzdręgę. Niech tam ten pomarańczowy sobie weźmie, odpuści. Ale strzelił to widzę, nawet nie chce puścić. Aha. Opa. I kolego ogonek oddawa. Aha, do zbrojeczka tam jest, dobra. Dobra jest. Ciach, ciach. Rybka na czterdzieści parę centów. Szybka miara. Bo w jednych zawodach on bierze udział, a w drugich nie. Także no za chwilę. Wielka, ale opa. Wraca.
Jest, jest, jest. O ty drań. Spoko, nie, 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 coś, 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 coś.
Dawaj, dawaj. Pod ciebie, pod... pod...
Nie, spoko. Dobra.
Ale super.
O. Na dwa razy spróbował, ale...
Szerokość nie ma. Fajnie.
Mały.
Gratulacje, gratulacje.
Dzięki.
Pięćdziesiątka?
Jasne.
Piękny, taki się z tyłu ostatnio mówiono, taki sam. Przepiękny, tu muszę tam jak pana nagrać, bez ten, o i tak.
Sorry, bo akurat... Czy pan... Akurat tak mam, że nagrywam film teraz, wiesz?
A, przepraszam.
A to akurat do, idzie do tego, nie? No tak, i wszystko idzie na internety, wiesz?
Aha.
A, sorry, że tak ten.
Nie, spoko, spoko.
Piękny.
Dzięki, dzięki. Dobra, trzeba będzie wziąć chyba inaczej. Fajna ryba na koś, kosiarza z nowym. Nowa czternastka. Na dwa razy. Najpierw w osiemnastkę przywalił, ale się nie wstrzelił. Dobra, o. No, będzie trzeba chyba tak zrobić. O. Na jedną skórkę, żeby tak wisiał. Dobra, to mamy tu. To mamy tu, to mamy tak. To jest ten nowy kosiarz. BratkoBaits. Oczywiście. Także patrzę, gdzie jest wędka. A, tu jest wędka, żeby nie nadepnął sobie okularki. Miara i do wody. Rybkę na pięćdziesiąt trzy centymetry. Na szałę. Przynęta, jak widzieliście, tam jest. I wraca. Sio. Ale poszedł. Może jeszcze szansa, że weźmie. O, jest ładna ryba. Olek! Olek! Chodź! Uuu. Podczepiony chyba. Jest ryba!
Ryba?
Aha.
Gdzie?
Zobacz. Nie wiem, co to jeszcze jest. Szczupak. I to duży.
Ulala.
Ale tu gdzieś w ogon się przewinął. Ale się zawinął. Jest! Ale kloc. Zobacz, jak dostał. <laughs>
Wow, jaki kloc.
O rany.
Jaki klocek. Takiego nigdy nie złapałeś.
Złapałem. Ale nam się wyprawa udała, co?
No.
Poziom. Jest rybka. Prawie siedemdziesiąt pięć centymetrów. Odpoczywa sobie w soczu. O, zaraz będzie już, już gotowa. Szkoda, że wo- Szkoda, że woda jest taka tutaj brudna. Ojej. Jest smok. Ojej. A. Tam se płynie skubaniec. Jeszcze go widać. I wyprawa, i wyprawa na lekko z moim pięciolatkiem. Oluś, jak tam podobało się? Duży był szczupak? No. No i oczywiście na co, nie? Na osiemnachę.
Tak, gdzie
Osiemnacha do zbrojką. Tata wypuścił?
A.
No, tak na szybko wyszliśmy tutaj, że w słoneczku, żeby było cieplej.
A pójdziemy już tam?
A tu strzał i strzał i siedzi. Jest grubo. Może trzeba z kolejną zaporówkę odwiedzić.
Trzeba wziąć.
No hej.